Ale mam bałagan na głowie. Ale to tak fajnie czasami, co? Szczególnie jak rano się wstaje, to tylko się bierze spinkę, grzebień, ciach, ciach, ciach do góry, zakręca się włosy, ciach, spina się spinką i fryzura gotowa. Albo takie ozdoby do włosów. Fajnie wyglądają, odmładzają w ogóle. Właśnie, jestem blondynką i na przykład w takich różowych pasemkach kiedyś było mi dobrze, miałam właśnie takie. Może sobie zrobię jakieś coś w podobie. Zobaczę. A wy jaki macie kolor włosów? Jaki wam się podoba kolor? Napiszcie w komentarzach.